Znajdujemy się w miejscowości Dęby Szlacheckie. Tutaj właśnie trwa rozbudowa szkoły podstawowej, największej na terenie naszej gminy. Do tej pory dzieci tutaj uczyły się na dwie zmiany ze względu na to, iż ilość klas była za mała. Po rozbudowaniu tej szkoły będą wszystkie dzieci chodziły na godzinę ranną, czyli będzie jednozmianowość. Oprócz tego będą zapewnione wszystkie pomieszczenia dla pielęgniarek, zaplecze lekarskie, stomatologiczne. Także będzie to obiekt spełniający warunki XXI wieku. Ogrzewanie w tym obiekcie będzie nowoczesnym ogrzewaniem podłogowym zasilanym pompą ciepła. Umowę na wykonanie rozbudowy szkoły w Dębach Szlacheckich podpisaliśmy 3 lutego. Zakończenie prac nastąpi do końca listopada tego roku. Wartość inwestycji około 4 miliony złotych. Jest to największa inwestycja na terenie gminy w tym roku.